Przejdziemy do wręczenia nagród dla tych naj, naj, najlepszych z najlepszych. Będziemy gratulować zwycięzcom.
Szanowni Państwo, jest z nami laureat 15. Miejskiego Turnieju Języka Angielskiego w kategorii 4-6, Sebastian. Cześć Sebastian, dzień dobry.
Dzień dobry.
Sebastian, powiedz mi, gratuluję, choć przystaw się tutaj do mnie troszkę bliżej. Sebastian, powiedz mi, czy konkurs był trudny w tym roku?
Nie był właśnie trudny.
Nie był trudny. Jak długo się uczysz języka angielskiego?
No już od jakiegoś czasu moja mama jest nauczycielką angielskiego, no i mnie tak uczyła tak często.
A powiedz mi, czy jak mama twoja jest anglistką, czy trudno jest, żeby mama cię uczyła? Macie z tym problem, czy bez problemu sobie radzicie w domu?
Raczej bez problemu. Teraz to też jeszcze chodzę na zajęcia przez komputer online.
I tam po prostu się doszkalasz, ale widać, że efekt jest tego świetny. Co było dla ciebie najtrudniejsze dzisiaj podczas konkursu? Jakie pytanie cię zaskoczyło?
Ciężko mi powiedzieć.
A powiedz mi, czy ten filmik, który był przygotowany o sztucznej inteligencji, był dla ciebie problem, żeby go zrozumieć?
Trochę był.
Trochę był. A ta reklama Eda Sheerana, czy ona cię rozbawiła?
Nawet tak.
Rozbawiła cię. Świetnie. Sebastian, bardzo ci gratuluję. Ucz się dalej tak świetnie. Jesteś najlepszym uczniem z języka angielskiego w Dąbrowie Górniczej w kategorii do szóstej klasy. Jesteś szczęśliwy.
Tak, a tak właściwie chcę też podać taką ciekawostkę. Mam jeszcze kanał na YouTubie.
O, jaki kanał masz na YouTube?
Nazywa się Chesterek, pisze się Chestreq.
Okej, a o czym jest ten kanał?
Głównie tam nagrywam takie filmiki, jak robię mapy, no i widzowie zgadują, jakie to jest państwo.
Okej, ale po angielsku?
Czy po polsku mówisz?
No to tam czasami tytuły piszę po angielsku, najczęściej też piszę po polsku, żeby...
Wiedzieli.
Tak.
To ja proponuję, ponieważ jesteś świetny z angielskiego, jeżeli zależy ci na zasięgach i na subach, a na pewno tak, rób to po angielsku, gwarantuję ci, że jak się spotkamy tutaj za rok, będziesz miał milion subskrybentów i 2 miliony wyświetleń każdego filmu, bo wiadomo, że język angielski w internecie to podstawa.
Tak. Tak, jest.
Wiesz o tym. Dzwoniłeś do mamy już?
Jeszcze nie.
To masz telefon?
Mam.
To zadzwoń. No, masz? No chodź, daj telefon.
Tylko że tam jest...
To przynieś plecak, zrobimy małą pauzę.
Ale tato, zgadnij co, udało mi się wygrać w konkursie z angielskiego pierwsze miejsce.
No cześć, Sobcio. Ty chyba żartujesz.
Nie, nie żartuję.
Dzień dobry panie Adrianie, Konrad Kawalczyk, British School. Gratuluję serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Sebastian wygrał, jest najlepszym uczniem z języka angielskiego w Dąbrowie Górniczej w kategorii do szóstej klasy szkoły podstawowej.
No, dziękuję bardzo. O Jezu, no to rewelacja.
Mamy tutaj taki piękny pucharek, najlepszy uczeń, kategoria szkoła podstawowa klasy 4-6.
O kurczę, to jakbym mógł prosić, żeby mi wysłał zdjęcie.
Zaraz wyślę zdjęcie, zrobimy sobie tutaj. Gratuluję jeszcze raz. Sebastian super, super chłopak, sympatyczny i dobry z angielskiego, tak więc trzymajcie dalej, pielęgnujcie tą umiejętność. No i fajnie.
No super, bardzo się cieszę, dziękuję bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo, jest ze mną Amelia Piwowarek, najlepsza dąbrowianka z języka angielskiego w kategorii ósmych klas. Amelia, powiedz mi, czy dużo się przygotowywałaś do tego konkursu?
No, oczywiście uczyłam się coś tam, ale to nie była bardzo, bardzo intensywna nauka, bo poza tym ja też wcześniej się przygotowywałam do innych konkursów, więc trochę mi tej wiedzy zostało.
Czyli generalnie jesteś osobą, która często bierze udział w różnego typu konkursach.
Tak, tak. Często coś robię dla szkoły.
A czy byłaś kiedykolwiek na tym konkursie miejskim organizowanym przez British School, czy nigdy?
Nie, to jest mój pierwszy raz.
Twój pierwszy raz. I jak oceniasz go?
No, organizacja bardzo fajna, zamysł też.
Mhm.
Uważam, że fajny, przyjemny konkurs.
Aha. Czy był trudny?
No, nie powiedziałabym, że był łatwy, ale z drugiej strony nie był też najtrudniejszy, jaki mógłby być.
Mhm. No my bierzemy pod uwagę jakby no, powiedzmy tam podstawę programową plus dodajemy, no ale proszę Państwa, Amelia zrobiła w konkursie tylko jeden błąd. Tak więc miałaś na możliwych 30 punktów 29, no to świetny wynik.
No, dziękuję.
Tak wyszło. Amelia, powiedz mi, jakie masz plany? Co po ósmej klasie?
W ósmej klasie, no, chciałabym uczęszczać do liceum na profil międzynarodowy
Mhm. Mhm. Jakie to liceum w Dąbrowie Górniczej?
w Sosnowcu.
W Sosnowcu. A jakie jest twoje wymarzone liceum?
No właśnie to w Sosnowcu Staszic.
A, Staszica, to Staszica w Sosnowcu. Okej, świetnie. No, liceum w Sosnowcu Staszic to jest takie najpopularniejsze chyba i elitarne liceum. Tak więc życzę Ci, żebyś się do niego dostała. No i żebyś dalej rozwijała swoje umiejętności językowe i nie tylko. Gratuluję Ci. Naszym gościem była Amelia Piwowarek, zwyciężczyni 15. Miejskiego Konkursu Języka Angielskiego, który organizuje Ogólnopolska Szkoła Językowa British School w Dąbrowie Górniczej. Dzięki. Żółwik. Pa.
Hello, our name is Zap Zap. We are from Mars and we eat human. Goodbye. Goodbye.